Ale beczka.
No trafiona. O czym ty mówisz?
No dlatego powiedziałem, że jaka beczka.
Aha, dobra, dwa tower shoty. To możesz skomentować.
Wierzę ci, że twoje przechodzi przez te miniony.
O kurde, ale strollowałem teraz.
No. Ale wolę mieć ucieczkę, to jakby
<laughs> Jezus Maria, jestem frajerem największym.
go odbiło.
Co zrobiłeś? Pod wieżę wszedłeś.
No, zignorujmy najpierw te dwa tower shoty, co nie?
Czy...
Ale no, później to, co zrobiłem, to...
W P Gragas, ale dobrze zagrałeś.
Nie, nic nie piszę. Fu- mutuję ją, bo przecież nie mogę, już nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
pięćdziesiąt sekund.
Dobra, Filip, jak, jak ją odmutujesz, to dzwonię do Astolfa, żeby do ciebie wrócił.
Mhm.
Dobra, odmutowano.
<laughs> To był żart.
<laughs> No nie. Dobra, ale teraz tak na poważnie.
Widzisz.
Raz, dwa, raz, dwa, wchodzi Gragas, zrobi to dobrze, będzie ambaras. Nara.
Co?
Nie.
Gragas? Gragas?
Biję ją, biję ją.
Dobrze, Gragas. <laughs> Gorzej, jak się zaraz pojawi.
Nie no, mamy przygotowane.
Z reczką.
To trzeba byś. Dobra, halo. Jak to zereczką na markę? Nie, nie ma. Co ty gadasz?
<laughs> W Rosji... Ale w gadki narobiłeś w tym momencie.
<laughs>
Osin, powiesz tak z Gragasa.
Czas wytoczyć beczkę.
<laughs> Ale, jest tak... ale, ale mam entuzjazmu, nie?
Jak, ty, jak gram chujem, to mogę śpiewać My life is like a video game.
To, to, to jest kłamstwo.
<laughs>
Bo Huey, bo Huey zdał egzamin na informatyka. O kurde. Ninja.
Już?
Ale Gragas.
O!
Ty, ona, ona we mnie wchodzi. No taki damage ci dałem, nie?
No dałeś, dałeś.
Ale beczułka.
Ej, ten Nasus chudkę chciałbym mi robić.
I?
Chodzę.
O kurde.
Na merkę za trzy dopiero.
Ona musi, ona
Aha. Co cię zabiło? A, dobra, wszystko jasne.
Piorun.
Ja nie mam już wieży. Lub prawie.
Gorszego junglera wziąłem.
Niestety. Ktoś wierzy, że wygrywa.
O, ale miazga, panowie.
Ej, ej, wiesz, że Filip Willump powiedział, drużyna Yeti Kotleti wygrywa? To jest oficjalny tekst.
<laughs> Niemożliwe, że on tak powiedział.
No Yeti Kotleti wygrywa, powiedział.
<laughs> O mój Boże, jakie obrażenia robię. Co się stało? Oponent zniknął w moich obliczach.
Kanye jest, jest potężniejszy, on ma zero, on ma, on ma czterysta bounty, a nawet fraga nie ma, tylko dwie asysty.
<laughs> Bez kitu.
Puszuj, Filip. Gragas pod puszowanie musisz grać.
X D.
Już wiem, jaki sobie, oby ten nick się kiedyś zmieścił, jaki sobie ustawię. Do ligi. Chcesz, Filip, wiedzieć jaki?
Co, człowiek, który sprzedał świat?
Nie, subscribe Liptoniasty on YouTube. Albo sub to Liptoniasty.
<laughs> O mój Boże. To będzie takie dobre. Bierzemy tego smoka.
Ktoś musi mi do... Dobra, Twitch mi do będzie odpuszowywać.
東方仗助、お前はこの二重羅億安のザ・ハンドが消す。
Czekaj, to zwartuję, zwartuję jeszcze. Nie, nie przechodzę.
Czego nie warda? Nasus mnie goni, Nasus mnie goni.
Dobra, wchódka mam śnieżkę, wchódka. O kurde, o kurde.
Panowie, bo Gragas mnie zabija. No, znaczy nie Gragas, tylko... Dobra.
Gragas cię zabija? No dobra.
Gragas mnie zabija, no kurczę, no tylko we mnie wchodzi.
Dobra, na...
<laughs> Gragas cię zabija?
Gragas mnie zabija, no. <laughs> Jezus Maria.
No, on tylko w ciebie wchodzi.
Tak. Gragas tylko we mnie wchodzi.
Słabo.
Dobra.
Smoczek.
Uuu la la.
No nie wiem, czy zdążysz, bo tam dwójka była.
Zdążysz, Filip. Ja też tam już biegnę.
Nie.
Boże, no i we dwójkę weszli we mnie.
O kurde.
Kociki. Yy, o, w dupę.
O Jezus Maria, jaka kasacja.
Osin, uciekaj, bo ty R-kę za wcześnie klikasz.
Właśnie wiem.
O kurde.
Ale mam slowa, no nie.
Ty co tak Akali robi?
Przestraszyłem się, sorry.
Lemao? Eee.
Ej, Filip part dziesięć się zlikował do JoJo. Zobacz na ogólnym. To jest nowy główny bo...
Hard dziesięć?
główny bohater to jest.
<laughs> Ty zgadnę, ma trzynaście lat.
Ma dwanaście. A nazywa się Umue Um... Nazywa się Joe Umue Umue Joala. Potomkiem Jodio. Joe jest jego prapraprawnuczkiem. To się dzieje w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Pra, pra, pra.
Przeciął na